Teraz lampę, żeby wam
Ej, wiesz co, chodź tutaj. Pa, teraz już wydaje mu się, że go obgadujemy, co nie? I teraz już się pewnie denerwuje na nas, a tak naprawdę nikt nikogo nie obgaduje. Wiesz, o co chodzi?
Tak.
No.
Co już podgadywaliście? <laughs> Siemano, w tym odcineczku będziemy sobie robić jakieś tu mniej więcej takie rzeczy, że pokażę wam, jak w Y F Z-cie się robi, reguluje zawieszenie. Umyłem filtra już, to już tego nie nagrałem niestety, sorry, ale muzyczka grała, już mi się nie chciało iść po górę, na górę z tym, z, po kamerkę. I przyszły oto, musiałem wyciąć, bo to były moje dane. Przyszły, jak słyszycie, uwaga, <laughs> uwaga, paragonik też, pop. Cyk, fuk, blachowkręty, <laughs> mamy je. <laughs> Żeby, żeby nie było tak mało. To jest pięćset sztuk. O, a wiecie ile to jest? pięćset sztuk. Mam tysiąc sztuk blachowkrętów. O kurwa. Ty. A to mogli zrobić pudełko, że, ma, że tu jest tysiąc sztuk blachowkrętów. O, patrzcie. Mieści się, mieści się. Ale skam, patrzcie, pięćset sztuk. Takie mam w Y F Z-cie i dobrze działają. Jak widzicie, o. Nie będę je wkręcał. Może kilka jeszcze powkręcam. Tak z ciekawości, ale na pewno z przodu wkręcę, bo ja z przodu nie miałem w ogóle przyczepności. Kompletnie nie miałem przyczepności. Dobra. Jak co, jakby coś to... To jest wyprany, wyczyszczony filtr. On jest taki już gumi-, gumowy, a ten to jest fajniejszy, ten jest niwka. Tego miszki będziemy yy, namaczać, bo aktualnie nie mam żadnego sprayu do oleju. O kurwa. Sprayu do oleju, kurwa. Mm. Nie mamy żadnego y, oleju do filtrów, a żadnych sprayów do filtrów. No nie mam, no będę musiał kupić, bo się zużył na ten, ten no. Jak widzicie, już jest podniszczony, temu czas tego sobie tak wywalić, albo będzie zapasowy jakby coś, że tutaj o pa, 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 jakiś o tutaj przeciął się czy co takiego. Będzie po prostu. I tak o, do E G L mamy łańcuch. Może w sumie... Kurwa, woda. Woda wszędzie jest. Możemy w sumie wziąć, otworzyć go.
Mamy smarek i to jest łańcuszek. Oto łańcuszek. Aż taki długi nie potrzebuję, ale zawsze mamy łańcuszek. Dobra. Dobra. To odkładamy. To, to będzie do Giela na jutro, bo jutro będzie yy, jutro będzie stream. Tym, jak się postaram. A nie, już wsadzę ten filmik, dobra. Nie będę wam jakoś tym zawalał tego. Po prostu będzie... Myślałem, że ten odcinek wsadzę jutro, ale nie, zostawię go. Ej, dobra, mogę wam pokazać, jak blacha wkręty się wkręca do opon i pokażę wam, jak działa o te regulacje. Dobra, więc co, zaczynamy. Dobra, cóż, yy, tak, to jest, to było, jak dobrze pamiętam, tłumienie kompresji takiego typu. I jakby, jakby nie wiedzieliście, właściciele F Z-y, jak ktoś ma F Z, tu jest jeszcze yy, ten tłumik wyskoku tego, no po prostu odbicia. Ten co, bierzemy śrubokręcik i najlepiej, żeby się odnaleźć w tym, co wpiszę w manual service, bierzecie se, wkręcacie to, aż, o, jest opór. I teraz tylko raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jeden, dwa, trzy, cztery, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa. I to jest maksimum, dwadzieścia dwa. Jak, jak będziecie mieć na jedynce, czyli tym zblokowanym, albo dwadzieścia dwa, czyli wykręconym, to możecie uszkodzić tą regulację. To więc ja ustawiłem przedtem raz, dwa, trzy. Ustawiłem dziewiętnaście i powiem wam, że to jest taki odbicie, że... O kurwa. Odbicie, że... No. Widzicie. Taki bardziej sprężynowe, ale jeszcze muszę pojeździć, żeby dokładnie to sprawdzić, to więc to jeszcze, jeszcze będzie. Dobra, lecimy dalej. Teraz ukazuję wam tutaj kolejną regulację zawieszenia. Tu jest, nie wiem czy widzicie, zrobię wam zdjęcie w sumie. Pokażę wam wkleję. O to chodzi tutaj, że tutaj o, jest regulacja, tak samo działa jak na górze, czyli kręcicie do oporu, kiedy już nie, da, nie będzie takiego cyknięcia, to odkręcacie na maksa, czyli dwadzieścia dwa, bo tak w serwisówce pisze. I to jest pełna wasza regulacja. I tak o, jeszcze wam nie wytłumaczyłem. Jak jest odkręcone, jak teraz, to jest, to jest najmniejsze tutaj tłumienie, y, tłumienie kompresji. Jak to zwali w serwisówce. Tłumienie kompresji, najmniejsze. Na dole jak odkręcicie, będzie najmniejsze odbicie.
Tak to działa. Jak to wam wkrótce wytłumaczyć? Musicie kręcić tym, jak stoicie przy lewym kole, musicie kręcić, żeby odkręcić ten normalnie, jak odkręcać. I to zmniejszacie. Cyk. Tak zmniejszacie. Zmniejszacie tak po prostu wasz y, odbicie. Zwał jak zwał. Tak to działa. Dobra, tak o. Ej, wam dam jeszcze ciekawostkę, co w W Z-ach i ogółem w Raptorach. Niedawno się dowiedziałem, niedawno. Hmm. Kiedy zakupiłem gdzieś tydzień później. Jest tu regulacja świateł. Widzicie, to jest homologowany kład. Macie regulację świateł normalnie. Jakby coś, czemu taki przycisk? Bo tu jest moduł, żeby od światła, tam widzicie czerwone, a ten przycisk to jest powerbank, jak widzicie czerwone. Też świeci się. Niestety ach, przód nie działa mi, tylko tył. Nie wiem czemu, coś w wiązce jest zrobione. Kieruneczki działają. Opa. Tykają se. Dalej. O, to ten chyba bardziej toporny, czy nie? Nie, też działa. Normalnie z tyłu, z przodu. Cześć, z tyłu zobaczę, bo ostatnio to mi rama pękła. A wam pokażę. O! Aha! Chłopaczek masy nie złapał. E, tylko, wy musieliście wtedy tylko, tu jest modulik, czyli tylko cyk, tam masa, cyk, tu masa, leci, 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 tu masa i tam masa. Czy mi się, czy mi się chciało? Nie, sobie wyprowadziłem. Tu plus, tu plus i tu plus i tu plus. Czyli po prostu leciał jeden kabel, tu się rozwidniał, jak widzicie, żółty. Później leciał drugi kabel, tutaj. Yy, oddzielnie musiałem go zrobić, ten leci tutaj i to mam. A, i wkrótce wam pokażę, no wkrótce, pokażę wam szybciutko, co mi się stało z ramą. Proszę bardzo. Widzicie to pęknięcie? Nie wiem, czy widzicie. O, tutaj o pęknięcie. Pękło. No i filterek trochę tam airboxa wyczyściłem. Oczywiście zakrywamy. Yy, ten, jak to. Widzicie to pęknięcie? I przez te pęknięcie moja rama cała się buja. No. Tylko aktualnie na kierunku się trzyma, to nie chcę... Tam, o! O! Chcecie mieć niską Y F Z? Proszę bardzo. Chcecie mieć wysoką Y F Z? Proszę bardzo. <laughs> No, tak to działa. Klaksonik jest? Gdzie jest? Tego to nie działa. Ani krótkie, ani długie. Ni hu hu. Bo tu jest jeszcze taka lampka. A, ni chuja. Ni hu hu, nie działa.
Dobra. Y, start engine. Y, dobra. A z tyłu jakby coś tam jeszcze do tego. Y, do y, tych. Do tej ustawienia. Tak samo to jest po prostu tej, takie same ustawienia są, tylko tutaj o wiele ciężej dojść do tego odbicia. Ale mam tył akurat mięciutki. Jak tam pokazać? No macie, o kurwa, o ty się wywalę. Tył mam bardzo miękki, jak widzicie, o. Przód, przód akurat jest sztywny. Dobra, przechodzimy do kolejnego etapu tego odcinka, czyli blachowkręty. O ty kurwa, gdzie ty mi uciekasz? No dobra. Gdzie ty mi blachowkręcie uciekasz? Każdy ma być na oponie. Opona. O. Dobra, teraz tak, te koło, patrzcie. Patrzcie, jak one wygląda, patrzcie, jak te wygląda. Chuj mocna różnica. I za chwilę te, o takie, o, o te będzie takie samo jak te. Dobra. Tylko kolejno, kurwa. Dobra. Zrobiłem te koło. Jest kurwa dwudziesta druga dwanaście. O, ale plecy mnie boli, nogi. Tak oto wygląda. Raz, dwa, trzy, cztery. sto pięćdziesiąt razy trzy. W okrągleniu dwa i pół, no dobra, no dajmy dwa, czyli dwa i pół. dwa i pół, no. Dobra, co? Przód zrobiony. Calutki, o, pokolczowany, tak o, tak powiem. I teraz najważniejsze, trzeba powłączać wszystkie dźwięki. Au. Jest godzina dwudziesta dziewiętnaście. To szybko mi zeszło, ale to jest najlepszy dźwięk. Uwaga, uwaga. Oh, kurwa, kurwa, to taki fajny dźwięk. Teraz musimy tak do przodu to dać, żeby tył zarzucić tam. Patrzcie, jak rysuje to, kurwa. O kurwa. No. Cóż, spróbuję wymienić, żeby tam filtr. No kurde.
<laughs>
Yy, no nie wiem, no. Coś się wykmini. Przyjechali, co nie?
Nie. Ja tu też biorę.
O tak o, pyk, cyk, myk.
Pierwszy kręt.
Pierwszy.
I nagle.
Pierwszy wkręt.
Pierwszy kręt.
Pierwszy z mojej ręki, z mojej ręki pierwszy, nie?
No. Ja też nagrywa.
Ja se nagrywam.
Dobra, lecimy dalej, ty w sumie to...
No bo ja będę wkręcał, bo ja fajna frajda jest, ja chcę wkręcać.
Ej, a, to śnieg, okej. Myślałem, że kurwa normalnie aż kunie umyłeś.
Nie, to jest śnieg. Siemano widzowie, w dzisiejszym filmu Miszka mi psuje koło, jak zwykle.
Jeszcze.
Ej, jednej rzeczy nie zrobiliśmy dzisiaj.
A, <laughs> u mnie na górze,
Ja mam.
A, sorry.
na, na górze się suszy.
Wbijajcie na opadruk kropka p l, gdzie możecie się zaopatrzyć w nasze ciuszki, to nie pali gumy.
Elo.
Tutaj mamy taki wzór na, na plecach, tu taki na klacie, tutaj mamy sobie taki, jeszcze są też inne oraz kolory i koszulki i wlepy, co chcecie, to sobie zamówicie. Link w opisie pod filmem.
Ej, albo się roz...
Patrz. Patrz.
O kurde, pa! Pa.
A to nie ty.
Ej, a z przodu też na każdą kostkę dawałeś? Czy... A tutaj w ogóle też po skosie tak waliłeś.
Mhm, żeby się nie porywały.
No.
Wiesz, że mam tu te dłuższe, ale niektóre wprost powkręcałem sobie tylko.
No pewnie, że tak. I normalnie też powietrze trzyma.
Patrz! No, o to mu chyba najbardziej nabito, co się zdjęła mi.
Co?
O tu mam bardziej nabito, chyba półtora mam tu.
A, bo to, to, to co doklejaliśmy.
Ta się zdjęła, tak, co się zdjęła.
No. Ej, i co, i na tamtym potencie naszym, kurczę, jeszcze śmigasz, czy robiłeś tu się?
<laughs> Tak.
Cały czas śmigasz na tym. Czyli smart do łańcucha działa normalnie.
Myślę, że tak samo jak u ciebie, to i u mnie się powkręcał. To, że tak na skos.
Ty, mi się wydaje, że ogólnie mniej więcej... O nie, ja paliłem gumę ostatnio. Ciekawe ile u mnie mięsa.
A pod skosem, pod skosem ciebie.
Pod skosem najwyżej o tak o.
No dobra.
I zrobimy test od razu, czy tak lepiej, czy pod skosem.
Mi się wydaje, że tak.
A nawet jak mi te kostki się pourywają, wiesz ile, wiesz, pamiętasz ile dam za te opony od ciebie?
No ile?
sto pięćdziesiąt złotych. Za komplet, za przód i tył.
Czyli nic. Czyli nic.
Jak za opony to jest nic.
No.
Nic.
Tak więc tego.
A, daj rury.
Ej, to i tak mamy tyle tych opon
Jak coś się z tymi stanie...
O, przykręć i odkręć, przykręć i odkręć.
jeszcze majster zapiszesz.
Odkręcałem już, sprawdzałem, ma mało co dziura zostaje.
Nie ma co żałować, kurde, tych opon.
Bardzo mało, patrz, czekaj. E, czekajcie, o, u mnie tutaj niektóre papu wyrywało. <laughs> Nie, nie ukrywam, jak wjeżdżałem na ten, na przyczepkę, to porywałem trochę, bo się uślizgnąłem.
Tylko Miszka, jutro byś musiał busa ogarnąć.
O, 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 Miszka.
Po co?
Bo nie wiem, czy przyjadę na koła.
A czemu nie?
Czy nie zamarznę znowu.
Nie zamarzysz, majster. Wszystko będzie dobrze.
Czekaj, czekaj.
A jeżeli, kurde, prostownik dwójka zadziała i mój akumulator żyje, to przyjadę, no bo nie ma problemu, nie?
Bus odpali rano to...
Yy, tylko mam nadzieję, że zadziała.
Ej, ale powiem ci, że...
Yamaha?
No.
Jak Yamaha odpali?
Odpali czy nie?
Bez sania, patrz, bez sania, bez sania, bez sania.
Tak, ty widziałeś kiedyś, żeby Yamaha odpalała?
Patrz, bez sania. Jest bez sania. Ale ma pytania, no właśnie, bez sania.
A daj stanie. O, ciepło u ciebie.
By musiała jeszcze pochodzić na saniu. Ale widzisz, nie ma pytań, jak na Yamahę.
No kurczę, panie. Ja ci powiem, że w tej kasie co dorwałeś tego kłada, to zajebista opcja.
No, <laughs> oprócz, że jeszcze trochę dupę rozwaliłem.
Ale to już ty, nie? To jakbyś kupił
To już ja.
To już ty.
droższego, to i tak byś rozwalił przy tym.
To już ty.
No.
To już czy, czy, czy w droższym, czy w tańszym, to już...
Pu, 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 pu.
Widzisz, dobrze idzie.
Ej, czekajcie, ja muszę przekminić fazę.
Tu chyba nie będę już wkręcał.
Jak będziesz zamykał tą oponę? Na pod kątem już latał.
Ej, jak to jutro z jutra?
Nowy?
No.
Nojka?
Nóżka.
Nojka, ty.
Jeszcze nawet do takiego złomu doprowadzą.
Jaka, jaka to, to nie dit.
No.
Nul, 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 nul.
Nie? Ja wydaje mi się, że do niego jak najtańszej wystarczy.
No, stuwa.
Tak?
To jest not dit.
No, not did, not did.
Not dit. Not dit. <laughs>
Dobre.
O, już kurwa.
Ej, wiesz co, chodź tutaj. Pa, teraz już wydaje mu się, że go obgadujemy, co nie? I teraz już się pewnie denerwuje na nas, a tak naprawdę nikt nikogo nie obgaduje. Wiesz, o co chodzi?
Tak.
No.
Co już podgadywaliście?
Mówiłem!
<laughs> No. Ej, czekaj, czekaj, czekaj.
Zobaczysz na odcinku, o co chodzi.
Potrzymaj, potrzymaj.
Czekaj. Co tam?
<laughs> Zobaczmy, ile mam tego. O! Ty, mam na połowę, mniej więcej tego, ee, boryga.
Co to? No to co, to elegancko.
No.
A to nie jest jakiś wyrównawczy zbiorniczek?
Tak, i to idzie do chłodnicy też lata.
No właśnie.
I mam w chłodnicy na pod kurek, pod sam kurek, że jak odkręcę, to po prostu palcem sam.
No. No i bardzo dobrze, bo to jakby nadmiar tego po prostu wywala ci tutaj i powrotem później sobie wraca jak trzeba.
No, to jest właśnie fajne.
No to jest dobre.
Czekaj, w nowych K T M-ach jest.
Yy, ja nie wiem, czy ja takiego gówna... Mia miałem takie coś w D R Z-cie, mordo.
Czemu wywaliłeś?
Co?
No tu wywaliłeś?
Cały czas miałem w D R Z-cie to.
A, no to, to jest fajne właśnie.
No tak, no.
Bo czekaj, yy, Miszka Raptor ma gdzieś o tutaj.
Tak, a on gdzieś z przodu ma.
Bo on ma z przodu.
Przejmuję teraz vloga Gleczana i w sumie swego też normalnie. Mam dwie ręce, więc kamerki kręcę.
Dwie lewe ręce.
Patrz, Miszka, jak to wygląda.
Co? Pokaż. Ty no, elegancko.
Myślę, że będzie trzymać.
Dobrze, jeszcze po bokach też wal tutaj na te, te
Ty akurat...
Tu?
na rancie. No pewnie, że tak. Będzie się składał w zakręcie, to normalnie zamykasz oponkę i śmigasz, nie?
Będziesz zamykać dro...
Ej, która? A ta jest twoja, ta jest moja, tak?
No, przecież widać po niebieskim.
Ano.
To ciekawe, jak tutaj się wkręci.
Pa, dwa gimbale, ty.
Nie, tu się nie wkręci, no chyba, że...
Pokarej.
Co?
A, sorry. <laughs> I teraz taki wulkan wystrzeliwujący na filmie. No.
Gleczan, Gleczan lubi takie tuningi.
Dziu.
O, dildos dla Rudego.
O, film. Pierdalej.
Patrz, patrz, patrz.
Rudy.
Co?
Przepraszam.
Dziękuję.
<laughs>
Patrz, ej, teraz nie otworzysz tego. Mam taką śrubkę.
Co? No?
Patrz, musisz tak, tak zrobić, bo tu Yamaha i dopiero wypadła śrubka, jo.
No? A jak śrubka wypada, to wtedy... O, jaki czyściutki. Ej, to się szanuje.
Jak śrubki
O.
A
wypadają, to znaczy, że jest...
Taki filterek jest nice.
pa, jakiś sportowy szybki. Plus
Ej!
No?
dziesięć do szybkości i plus dwadzieścia do uwalenia się.
Taki trochę... A mi się wydaje taki trochę, że on taki teraz dla takiego zdenerwowanego wygląda. Ej, a to jest ten twój powerbank, który się ładuje normalnie telefonem? Telefon się ładuje, tak?
No, to, to światło, to światło. Czekaj.
Aha, podsiedzenie?
Teraz.
No. I tu się ładuje.
Tak, no tu jest kabel.
Ty, Rudy. Kurde, Rudy, Gleczan.
Co?
Jest taki temat. Ty miałeś ten potencjometr i strzelającą iskrę, co nie? Ty to, to, to masz teraz?
Popsuło się.
Popsuło się. A będziemy robić coś z tego, bo ja mam fajny pomysł na odcinek.
Do Nicina? Czy co?
Aha.
No to do Nicina weźmiemy twoją cewkę.
No dobra.
Wtedy będzie łatwiej.
A wiesz, o co chodzi?
Wiem, o co chodzi.
Karabin zrobimy z wydechu.
<laughs> Ty, ej, te światło w miarę dobrze się świecą, co?
No. Ty, no zajebiście, bez kitu w ziemię. To ile jest do Yamahy, patrz. Raz, dwa, trzy. Trzy metry. Na trzy metry do przodu świecą, no.
Prawy jeszcze podkręcimy tę regulację.
Wjechałem na ambicje teraz dla Gleczana i on będzie podkręcał światła.
Kręcę światła!
Czekaj, bo mnie ręce bolą od tych kamerek, czekaj, muszę spo... Nie, po prostu jakoś źle trzymałem.
Chcesz powkręcać?
O Boże, tu jest taki zło.
Typ kręci śrubki, coś tutaj podkręca światło, no dawaj w górę. O, prawe już jest git. No, teraz jest dobrze, do przodu świeci, jeszcze lewe.
Co, jeszcze trochę do góry.
No, ale lewe jeszcze podkręć. No i teraz zobaczymy, czy to, to coś działa. Tam siedzi Gleczan po drugiej stronie i podkręca światło.
Ci tu jest guzik do regulacji, o jest.
No, dawaj, dawaj.
Czekaj, muszę złapać. O. O, ej, do dołu dawaliśmy, ty.
Nie, da, tam dawałeś do góry. O, idzie w górę, pa.
O, patrz. O kurde.
No, dawaj. Będzie git.
Ej, Gleczan, nie masz dwóch wkrętarek?
O, idzie, idzie w górę, idzie.
Ile jeszcze?
Jeszcze.
Czekaj.
Gleczan.
No teraz świecisz na jakieś sześć metrów przed siebie, nie?
Nie masz dwóch wkrętarek?
Dawaj dziesięć i będzie zajebiście. A to krótkie światło masz tutaj długie?
Tak, to są krótkie.
No to dobra, to będzie git.
Czekaj, teraz te.
No to jest w górze. Za wysoko też nie może być.
Patrz, bo ona, ona tu świeci mniej więcej, bo są masz te trzy.
A, to chodzi ci o te trzy, a ja patrzyłem na te górne. No to będziesz, będziesz po gałach jebał ludziom.
Ty, niby takie...
Gdzie? Ej, w Anglii nie jesteśmy, okej?
No dobra, ej. Chociaż ja ostatnio kierunki pomyliłem, nie?
Ej, pany.
Znaczy pasy.
No.
Niby takie proste, a czy no takie nie męczące, ale się zmęczyłem.
O, o, o.
Tato, co chcesz, żebym ja teraz kręcił śrubki?
Jak chcesz, to wkręcaj, no.
Tak? A będziesz trzymał kamerki?
Tak.
No dobra. Gleczan, dalej kręci światła? Trzymaj kamerki.
Oj, oj.
Rudy, co na trzy kamerki napierdziela, nie?
Znowu kam... Znowu kameramenem jestem.
Dawaj, Rudy.
Wkręcaj tam z drugiej strony, już z jednej wszędzie są.
Dobra. Tutaj ją nie przybiję, tak?
Tak, wkręcaj na środku, bo widzisz, tu jest taka guma i to myślę, że się pourywa.
Mogę wiercić. Dobra, to w takim razie jak coś, to na twoją odpowiedzialność.
Dobra.
Biorę dwie.
Patrz.
Dobra.
Skrzynkę wódki, dwie orężady poproszę.
Nie.
<laughs> Patrz, patrz, patrz. To jest tryb sport, docisk dobry, a to jest tryb, tryb enduro, tak, nisko dupa.
No. Enduro. Sport.
Ci ty piaskiem.
<laughs>
Sport!
To już tak jebło?
No!
Ta, trzy. Ole gorąco jebana jest.
Co?
Gryczana kamerka.
No tak, bo ja właśnie taka.
Z dołu się trzymać nie da.
Ta, moja też czy nie?
No. Nie, twoja nie.
O ty w jakim, jakim rozdzielczości?
A no bo pewnie Gleczan nagrywa w cztery K.
A bo ty Full H D! F cztery K!
No właśnie, tak myślałem. To majster dasz szaga?
Łogień na tuki!
Ja tu nie wkręcam.
Ej, a dasz szaga?
Dam.
Będę mógł dać mu fefru?
Tak, ale to coś...
Odwinąć?
Tak, a ty mi też swojego.
Nie.
No to nie.
<laughs> Pracy. Ty miszka to żartowniś, ty.
Aha, ha, ha, hi, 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 hi.
Ty, ale ten film co jak co był walony już. To było prane.
Ale chyba nie w pralce.
Nie.
No. Mam ziomka, co wpieprzył filtr do pralki i jebała pralka filtrem i ubrania i wszystko jebało.
O Boże.
No.
I kupił nową pralkę.
Nie, chyba, nie wiem. Nie wiem, co on z nią zrobił. Pewnie wyprał pralkę, czajcie? Chłop
Do pralki.
<laughs> Wyprał pralkę!
musiał prać pralkę.
Do pralki wrzucił.
Wyprał pla pralkę!
No.
Musi do pralki.
Ej, Gleczan, a jak tu usiądziesz, to to będzie się kręcić?
Jebie Chińczykiem. Tak.
Dawaj. Weź to zrób, proszę cię, ja będę trzymał tu, a ty
No masz. No
Miszka, ty nie
ten.
masz, ty usiądź.
możesz...
Ja?
Tak.
Ty nie możesz u Gleczana przebywać, zauważyłem.
Ja? Dobra. Ej, kurwa. Nie mów krytyki kamery. <laughs> I bez kitu robimy to?
<laughs> Może.
Weź to nagraj.
Czekaj, bo ja...
Albo masz drugą.
Tu nie kręcę, śrubki kręcę, potem mam ręce.
O kurwa, ty.
Możesz stanąć na tym.
Żeby starzy nie przyszli, bo Dawaj.
Normalnie. My z Gleczanem to tu na skwicie lataliśmy.
Wow!
Teraz tamto, żeby teraz, <laughs> teraz tamte.
Tamto i w łeb byś dostał.
Weź!
Ale się, ale się rozkłada tak nagle, tak.
Nie!
Siu.
Ty, dobry ty.
Jajko składasz?
Ej, czekaj!
Drugą, drugą. O.
Ale faza, ty!
Za duże obciążenie.
O, ale po palcach sobie walnąłem.
Takich, takich ciężkich felg to jeszcze nie było.
Ty no, osiemdziesiąt kilo mięsa. Jak kebab! Kebab, ty!
Kebab.
Kebab, dawaj karty rudy.
Nie, ja tu kręcę.
Ty dobry sprzęt.
Ej, wiadomo, która jest moja, teraz czuję, bo jest ta cieplejsza.
Tak?
No.
Ta, a wiesz, że to już...
To przynajmniej ci będzie może grzeć w ręce zimą, taka jak ci
No.
O, tak, o, o taka nagrywa.
zmarzną ręce. Dobre? Zajebiste.
Oho. Urwała się kostka podczas wkręcania.
Hmm?
No, widzisz?
Ej, to teraz się trzyma!
E, to wszystko do E G L, co?
Nie.
O, sorry.
<laughs> Tam jest D G L, co?
Co?
Gdzie?
Tutaj.
Co ty za wielce troszeczkę wstawił?
To, to, to wszystko, tak?
No, no trochę też do Yamahy.
No, czaję.
Czyli filtry i... Filtry.
To jest filtr na przykład od Yamahy, prawda?
Tak.
Oleju. No już widać, że nawet Gleczan tak sprawdzał, rozszerzył, czy nie ma opiłków.
Tak.
A ja...
I, i leżą na ziemi. Jeszcze rzucałem im.
Pokaż.
Ej, jaki mocny!
Mocny ty!
<laughs> Patrz! Zostaw.
Wsadź tu.
No sorry.
<laughs> A sorry. O, dopiero.
A sorry.
Ej, daj.
Ej, trochę się wgniótł.
Ej, bo trzeba trzymaj. Zobaczmy, zobaczmy, czy opiłki są.
Ja to bym jeszcze jeździł.
Teraz pewnie będą.
Tak się sprawdza, czy są opiłki w filtrze.
A później go zakładamy z powrotem.
Tak, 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 tak.
No tak.
Ekologia, ekologia.
Oczywiście. Bez kitu, ale twoja kamerka jest gorąca, jednak cztery K to cztery K. Ale i powiem tobie, że na przykład na mojej kamerce też widać, że masz pryszcze.
No dwa siedem K. <laughs> Dzięki.
Robimy przybliżenie ręce, żeby pryszczy nie było widać Gleczana. Nie ma to piłków, ty, ale zdrowy silnik.
No.
Ajajaj, teraz to normalnie pewnie się czujesz, jakbyś zdzierał z kurwy stringi, co?
Czyli tego nie patrzymy.
O kurde, ty czyściutko.
Piasek, piasek, bo padł z tego, jak rzucaliśmy im.
No. Chłopie.
Patrz.
Nic. No może tam jakieś lekkie, delikatne strasznie.
No ale to wiesz, może być z ziemi, bo mi rzucaliśmy, a ja patrz, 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 patrz. Patrz, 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 patrz.
No to ja rozumiem cię.
To jest wszystko metal.
No.
<laughs> A on się wala po całym.
Nie, no jest eleganty, powiem tobie, bez kitu.
No, jak za takie kasę?
Zdrowa. Zdrowa Yamaha.
O, patrz, patrz. Tak wygląda w środku.
Zdrowa Yamaha z Podlasia.
Tak wygląda w środku.
Lamacha z Podlasia.
O. Jakby ktoś nigdy nie widział, jak wygląda filtr w środku oleju, to tak wygląda. Z Yamahy Fyzy czterysta pięćdziesiąt Gleczana.
Yy, czekaj, dokładnie H F, H F sto czterdzieści.
I szczerze nikogo to nie obchodzi.
No co ty?
Co ty?
Wszystkich to interesuje. Chłop młotkiem walnął.
Ale no do K T M zmniejszyłem.
<laughs> Ty się teraz tym będzie bawić.
No to fajne jest.
Będziesz chciał wkręcać?
Dawaj Rudy, siadaj tam, ja cię zakręcę.
Nie.
Gleczan, dawaj.
Nie chcę się.
Czemu?
Już to robiłem.
No ta! To ja nie, nie wpadłem, nie wpadłem na to pierwszy.
Czekaj, autonomnie kręcił. Nie.
Nie, bo ja już Gleczana kręciłem.
No.
A, sorry.
<laughs> Tylko ja stałem jeszcze na kole.
Pa, teraz takie ujęcie, pa, pa. Cyk i nagle cyk.
Cyk,
No.
cyk.
Kiedy będzie cs?
Kiedy wyjedziesz K T M-em?
Jak będziemy u ciebie w kolce. Jak będziemy u ciebie kolce wkręcać.
Ja powiedziałem, kiedy wjedziesz K T M-em.
Bardzo prawdopodobne, bardzo prawdopodobne. Nie powiem, że nie. Ty. Trzymaj kamerkę.
To weź postaw. Możesz zatrzymać już nagrywanie w sumie.
Tak. Tak? Dobra, to ja zatrzymuję widzowie.
Wash away with kerosene.
All my fellas. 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 All my fellas.